Działacze B M Slam Stali Ostrów mają za sobą pierwszy sukces. Drużyna otrzymała licencję na grę w koszykarskiej Ekstraklasie.
Więc to na pewno też.
Teraz przed klubem kolejne cele, zarówno te sportowe, jak i organizacyjne. Jedna z ważniejszych kwestii dotyczy hali, w której mecze będzie rozgrywać drużyna z Ostrowa. Wiadomo, że sezon Stalówka rozpocznie w Kaliszu.
Jesteśmy po rozmowach tak naprawdę już i z terminarzem, bo pojawił się terminarz z halą tutaj, czy z władzami kaliskimi, z wiceprezydentem Kalisza. Mamy tutaj zagwarantowaną grę i dzisiaj tak naprawdę rano jeszcze byliśmy ustalić jakby szczegóły dotyczące tych wszystkich rozgrywek. Jesteśmy na, na etapie tych, tych wszystkich potwierdzeń tych szczegółów. Także to wszystko się okaże, ale no, no, wszystkie znaki na niebie wskazują na to, że te mecze, pierwsze mecze, jak one długo będą trwały, będą rozgrywane w Kaliszu, tak? Bo to jest hala tak naprawdę, którą na dzisiaj P L K dopuściło tylko i wyłącznie, tak? Inne hale, które gdzieś wskazaliśmy, bo to miała być tak naprawdę hala w Ostrowie czy w Pleszewie, w tym momencie jest duży problem, aby P L K zaakceptowało te, te właśnie hale.
Warto jednak podkreślić, że celem Ostrowian jest jak najszybszy powrót do naszego miasta. W tym celu konieczna będzie przebudowa hali. Powstały już nawet pierwsze projekty. Wkrótce zostanie wybrany ten, który będzie systematycznie wcielany w życie.
Tutaj jest tylko i wyłącznie nasza hala, której jesteśmy właścicielem, tak? No to, to, to trzeba sobie jasno powiedzieć. Po to kupiliśmy ten obiekt, po to, żeby tylko i wyłącznie go dostosować do wymogów P L K i tam rozgrywać wszystkie mecze mm, Ekstraklasy, które będą. Jak długo będzie, jak długo będzie jakby trwał ten, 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 ten projekt przebudowy i tak dalej, trudno mi w tej chwili powiedzieć. Jesteśmy na etapie, mamy projekt, mamy kilka wizji, kilka jakby y, takich, takich powiedzmy projektów, które, które, które będą, będą.
Ostrowski klub uspokaja kibiców. Z dojazdami na pierwsze mecze do Kalisza nie będzie żadnego problemu. W tym celu zostaną uruchomione specjalne linie autobusowe.
Nie robiłabym absolutnie tragedii z faktu, że pierwszych kilka meczów będzie musiało się rozgrywać na przykład w Kaliszu. Moim zdaniem, proszę Państwa, naprawdę powinniśmy jakby przyzwyczaić się do tego, że od lat konsekwentnie budujemy jednak obraz, wspólny obraz aglomeracji kalisko-ostrowskiej i wysiłkiem wszystkich samorządów, który, którzy tę aglomerację kalisko-ostrowską tworzą, robimy mnóstwo wspólnych projektów, które, które mają służyć mieszkańcom całej tej aglomeracji. Więc jeśli w ramach tej aglomeracji kalisko-ostrowskiej ostrowianie Mieliby przez pierwszych kilka miesięcy korzystać z hali w Kaliszu. Nie wydaje mi się, żeby to był jakiś większy problem. To jest tylko dwadzieścia, dwadzieścia kilometrów. W dzisiejszych czasach jest to, proszę Państwa, żadna odległość.
W tej chwili nie wiadomo, czy miasto będzie wspierać finansowo spółkę w przebudowie ostrowskiej stali. Znane jest natomiast wsparcie, które najpewniej otrzyma klub z ratusza na rok dwa tysiące szesnasty.
Ze strony miasta takie wsparcie, które określiliśmy przecież bardzo precyzyjnie wcześniej, mówimy tutaj o kwocie pół miliona złotych, że tego wsparcia na pewno będziemy dotrzymywać i w projekcie budżetu na rok dwa tysiące szesnasty takie pieniądze zostaną na ten cel zabezpieczone.
Ostrowianie muszą zadbać o jeszcze jedną ważną kwestię, którą jest właściwa organizacja treningów. Wszystko po to, by B M Slam Stal czuła się w Kaliszu jak w domu. Rozmowy w tej sprawie trwają.
Będziemy robić tak wszystko, żeby, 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 żeby czuć się tak naprawdę jak u siebie, żeby ta hala była naszym atutem. Tak naprawdę chcemy zrobić, w tej chwili jesteśmy na etapie ustalania tych, tych treningów. Chcielibyśmy tam ćwiczyć powiedzmy środa, czwartek, piątek w jeden dzień, w jeden dzień, wiadomo, w sobotę również przed, przed, przed meczami również trening rzutowy. Natomiast te wszystkie rzeczy są w tej chwili na etapie ustalania i realizacji, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jutro będzie kolejne spotkanie. Bo wiadomo, w Kaliszu też jest piłka ręczna i wiele innych sportów i tam właśnie w tym momencie ten terminarz jakby treningów i meczów yy, ustalamy.